Z okazji Międzynarodowego Dnia Teatru staramy się dziś w dwójce zgłębić i poznać tajemnice teatru, zarówno tę metafizyczną, jak i tajemnicę warsztatu teatralnego. Na najbliższe 10 minut przenieśmy się do krakowskiego Teatru Lalki Groteska, za kulisy tego typu teatru. Jak wygląda praca? Na to spotkanie zapraszam nie tylko teatromanów, ale także młodych widzów i dzieci. Wiele ciekawych rzeczy tam się dowiecie o pracy w teatrze lalkowym. Łączymy się z Krakowem.